Dobra, y, cześć, witam Was. Y, witam Was y, w odcinku informacyjnym. I tak, dzisiaj miały być filmy, a więc o co chodzi? Dlaczego nie było filmów? Misiek, okłamałeś nas. Tak, niestety, przepraszam Was, filmów te y, dzisiaj niestety nie było. Y, miałem lekkie już problemy z netem wcześniej y, i po prostu nie mogłem ten, nie mogłem po prostu dzisiaj nagrywać tych filmów, ale yy, z oka- yy, przez zadośćuczynienie maraton wakacyjny zostanie przedłużony o dwa tygodnie. I codziennie co dwa ty- yy, przez te dwa tygodnie już szkoły będą wystawiane yy, po prostu yy, odcinki, yy, żeby po prostu yy, dać jakieś zadośćuczynienie. Yy, myślę, że taka forma przeprosin pasowałaby. I tak, um, oczywiście maraton stop na te dwa tygodnie, kiedy mnie nie będzie. Um, I tak, yy, gdy wrócimy, postaram się już yy, rozpocząć serię z Agario i Slither kropka io. I teraz pytanie, czy chcielibyście również z takich minecraftowych Agario i Slither kropka io? Mm, no, tego nie wiem. Możecie pisać, jeśli dacie łapki w górę, to znaczy, że chcecie. I dodam takie serie, będę się starał, żeby je dodać, ale na pewno zostaną dodane już Agario i Slither kropka io, jak wrócę. Przynajmniej się postaram, ale na pewno zostaną dodane jeszcze w mniej niż parę dni, odkąd wrócę. To jest pewne. Ale czy dodam je od razu w pierwszy dzień, jak wrócę? Nie wiem, ale, ale ponieważ yy, chcę zrobić jakieś zadośćuczynienie, to również może być to dodane. I tak. Mam nadzieję, że jakoś się za bardzo na mnie nie obraziliście, że nie było filmu. Mm, I tak. Yy, yy, no to do zobaczenia za dwa tygodnie. Yy, I cześć! Z tej strony Plemisiek.